A teraz wyniki ankiety. Jestem bardzo mile zaskoczony liczbą ankieterów. sto cztery. Tyle razy została wypełniona kwietniowa ankieta. Myślę, że do takiej aktywności zachęciły Was pytania. A oto one. Najlepsza przełomowa zmiana ostatnich dwunastu miesięcy to questy dwadzieścia trzy procent, trzy walki z monstrami dwadzieścia jeden procent, wioski Djibouti dwanaście procent, ułatwianie produkcji, przewijanie strony trzynaście procent, drużyny rycerskie jeden procent, broń dystansowa dziewięć procent, zmywanie śmierdziuna sześć procent, zmiany na arenach czternaście procent. Jeden inny głos. Za najlepszą zmianę ostatnich dwunastu miesięcy uznaliście wprowadzenie questów, chociaż po piętach deptała im zmiana z trzech walk z monstrami. Swoją opinię wyrażę po wynikach kolejnego pytania. Najgorsza niepotrzebna zmiana ostatnich dwunastu miesięcy to questy pięć procent, trzy walki z monstrami dziesięć procent, wioski Djibouti osiem procent, ułatwianie produkcji siedem procent, drużyny rycerskie szesnaście procent, broń dystansowa osiem procent, zmywanie śmierdziuna trzynaście procent, zmiany na arenach sześć procent, żadna ze zmian dziewiętnaście procent i sześć głosów na inne. Wśród innych odpowiedzi były zmiany starsze niż rok. Aż dziewiętnaście procent głosów oddaliście na to, że żadna ze zmian nie była zła, a za najgorszą uznaliście wprowadzenie drużyn rycerskich oraz możliwość zmywania śmierdziuna. Tylko pięć głosów na questy oznacza, że jesteście bardzo pozytywnie do nich nastawieni. Aż dziesięć głosów na trzy walki z monstrami oznacza, że nastroje odnośnie tej zmiany są bardzo różne, ale przeważają opinie pozytywne. A teraz pora na najlepszego monstrobójcę w grze Arena Albionu. Oto wyniki. Najlepszym monstrobójcą z Sanktuarium Orach. Trzecie miejsce Rafoniusz, siedemnaście głosów. Drugie miejsce, ale mało brakowało, Dalegor, dwadzieścia jeden głosów. I pierwsze miejsce, najlepszy monstrobójca według ankieterów, to Bloody Fox, dwadzieścia dwa głosy. Kolejne wyniki to Tempiuk jedenaście procent, Kamienne Serce jeden procent, Matrioszka siedem procent, Laryt sześć procent, Hampa dwa procent, Tuk Morgotus jeden procent i szesnaście głosów na inne. Niechętnie używaliście możliwości wyboru innego monstrobójcy, a ci, którzy z niej skorzystali, głosowali na. Po jednym głosie otrzymali Anasin Nan, Assassin Asdin, Bagardamiś, Black Rose, Chrisu Romanista, drużyna Boryodukan oraz Yakuza Behemoth. Po dwa głosy na Martinesa oraz Tenmei Chieko Mio. Trzy osoby napisały, że nie mają zdania, a jedna napisała coś, co obiecałem sobie, że przeczytam. Brak zdania. Wszyscy są łajno warci, interesowne i tutaj.
Najlepsi władcy w historii Areny Albionu zasiadali na tronach. Głosować można było na jedną, kilka lub wszystkie krainy. Pytanie miało raczej zabarwienie humorystyczne. Do każdego władcy wysłałem także zaproszenie, aby zmotywował swoich poddanych do głosowania. Oto wyniki. Trzecie miejsce dwadzieścia trzy procent głosów Orgrot. Drugie miejsce, choć przegrywa jednym głosem, dwadzieścia pięć procent głosów Albion. I pierwsze miejsce najlepszy, najlepsi władcy w grze zasiadali w Pałacu Cesarza, Kurkor, dwadzieścia sześć procent głosów. Pozostałe wyniki. Zigura szesnaście procent, Hardron siedemnaście procent, Ranidil dwanaście procent, Djibouti dwanaście procent, Dorostar trzynaście procent, Amazonki siedem procent i Sicz pięć procent głosów. I tradycyjne pytanie. Oceń poziom trudności gry Arena Albionu, gdzie jeden oznacza bardzo trudne, a pięć bardzo łatwe. jeden. sześć głosów, dwa. dwadzieścia trzy, trzy. trzydzieści siedem głosów, cztery. dwadzieścia jeden i pięć. siedemnaście głosów. Średnia to trzy dziewiętnaście, a ostatnio była trzy trzydzieści cztery, co oznacza, że po raz kolejny drastycznie w stosunku do ostatniego głosowania zmniejszył się poziom trudności gry. A oto stali ankieterzy. Po raz pierwszy skorzystano z możliwości dodania swojego ogłoszenia do Rycerskiego Tygodnia. Przypominam, że każdy może za darmo dodać swoje ogłoszenie, na przykład zaprosić do drużyny, wyznać miłość, szukać wasali lub cokolwiek ogłosić. Ogłoszenie od Ellosa. Witajcie, ogłaszam nabór do straży w Albionie. Potrzebujemy ludzi aktywnych i żarliwych w wypełnianiu swoich obowiązków. Nie potrzebujemy maruderów narzekających na nudę i monotonię. Potrzebujemy pełnych oddania katolików gotowych bronić ich własnej ojczyzny przed bandyctwem i wszelkiej maści złem. Poziom nie ma znaczenia, liczą się przede wszystkim chęci. Piszcie do mnie na priv, czekam właśnie na was. Elos zaprasza także do udziału w turnieju Albionu. Więcej informacji na forum wątku Turniej Albionu. Dzielić się będzie na pięć kategorii. Turniej wojowników, turniej strażników, turniej kupców, turniej duchownych i turniej dla każdego. I na koniec cytat z Sun Tzu. Z rana duch jest rześki, w dzień zwątleje, a pod wieczór myśli zwracają się w stronę domu. To też biegli w prowadzeniu wojny unikają wroga, gdy jego duch jest rześki, a uderzają, kiedy zwątlał. Tak się wykorzystuje stan ducha. Zachowaj porządek i czekaj, aż wróg popadnie w rozprężenie. Bądź spokojny i czekaj, aż wróg się stanie krzykliwy. Tak się wykorzystuje opanowanie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału na YouTube. Tam też szukajcie playlisty o nazwie Rycerski Tydzień. Na moim kanale YouTube zobaczyć można, poza odcinkami Rycerskiego Tygodnia, także inne moje filmiki o tematyce Areny Albionu.
Ponadto na forum w wątku Rycerskiego Tygodnia znajdziecie link do strony, gdzie możecie wysyłać własne pytanie lub pytania do kolejnych ankiet. Do usłyszenia.
Mi Yoshino.
Rakurai Sohei.